Witajcie, moi drodzy. Zobaczcie, jak można uzyskać efekt odwrotny od zamierzonego. Globaliści przygotowali hecę, hucpę, przekręt, który jest podsycany terrorem, strachem. Przemyca się wiele głupich rzeczy, głupich technologii zbrodniczych pod ukryciem, pod zamętem związanym z wirusem laboratoryjnym, sztucznym, opatentowanym, gdzie właściciele prędzej czy później dostaną pozwy za to wszystko. Obnażona została cała struktura manipulowanych kukiełek rządowych na arenie międzynarodowej, tych wszystkich kretynów, którzy wysyłają wszystkie siły porządkowe, ratunkowe do, tak jak powiedziałem wcześniej, pożaru śmietnika w parku, żeby tylko siać zamęt i strach. W efekcie osiągnęli to, że wielu ludzi nie pojechało do pracy, której nienawidzą. Wiele dzieciaków nie poszło do szkoły, której nie znoszą i są duraczone i okaleczane. Ludzie spędzają czas w domach z rodzinami, okazując im miłość, serdeczność, mając czas na refleksję, na to, żeby skomunikować się ze swoimi starszymi. Ludzie wysyłają sobie przerażające wiadomości i jednocześnie troszczą się o siebie i podnoszą swoją energię i wibracje. Jeżeli chodzi o społeczność Ariów, nasi przyjaciele z IT są podekscytowani, że bardzo dużo ludzi się zgłasza, bardzo dużo ludzi przystępuje, zapisuje się, są na listach mailingowych. Ilość wpłat na platformę Ariów znowu zaczęła wzrastać. To są nieduże kwoty, ale jest ich coraz więcej. To jest efekt odwrotny od zamierzonego. Zobaczcie, my jesteśmy miłością, jednością, jesteśmy otoczeni szumem i kłamstwem i teraz ludzie widzą, że ten szum medialny, że to całe kłamstwo jest po prostu programowaniem. Coraz więcej ludzi odwraca się od telewizji, coraz więcej ludzi kwestionuje tak zwane autorytety. To są gówniarze ci na Wiejskiej, ci w Unii Europejskiej, to są zaprzedane gnojki bez duszy, bez serca i oni nie potrafią wyczuć subtelnych energii. Kochani, zrobiliście zakupy na tygodnie, na miesiące, dzięki temu oszczędzicie czas na dojazdy, na spotykania się w supermarketach, które teraz unikacie. Nie chodzicie do kina, tylko idziecie do parku.
Czyż to nie jest doskonałe? W momencie, kiedy zaczyna się wiosna i ziemia się odradza, wy się odradzacie. Coraz częściej sięgamy po czyste, naturalną żywność. Zaczynamy patrzeć na nasze zdrowie, na oczyszczanie. Zauważcie, ile osób zwróciło uwagę na to, że szczepionki są podejrzane, niebezpieczne i skierowali się w stronę naturalnych metod. Skierowali się w stronę ludzi, którzy od lat propagują naturalne zdrowie, naturalne życie, naturalne więzi. Jesteśmy zwycięzcami w tym wszystkim. Nieśmy dobrą, wysoką energię i prawdę, i fakty, otwierając oczy. Nie możemy cały czas się cukierkować, prawda? Ale najzwyczajniej w świecie pokazać fakt, prawdę i okazywać sobie miłość, szacunek, więź, współczucie i jednoczyć się w domach, jednoczyć się ze sobą osobiście. Jak wielu z nas jest podzielonych. Wiecie co? Pewien nauczyciel poprosił dzieciaki w szkole, żeby nadmuchały sobie balonik i napisały imię na tym baloniku. I te baloniki zostały rozsypane w holu szkolnym, wymieszane i wtedy nauczyciel dał dzieciakom parę minut na to, żeby odnalazły swój balonik. Żadne nie odnalazło swojego balonika. Następnie nauczyciel powiedział do dzieci: niech każdy z was podniesie balonik obok siebie, przeczyta imię i poszuka właściciela balonika. Wszystkie baloniki zostały dostarczone do właścicieli w ciągu 2 minut. O to chodzi, moi drodzy. O to chodzi. Podnieś i nieś. I doniesiesz. Teraz przyspieszamy z naszym odrodzeniem, przyspieszamy z naszym wyzwoleniem, z naszą suwerennością, z naszą rodziną, z narodzinami, z rodami, z narodem. I wiecie już wszyscy bardzo dobrze, że ta cała chucpa polityczna, ta wielka, straszna władza jest bezradna, kiedy ludzie się jednoczą, kiedy ludzie ich nie słuchają. Nie trzeba z nikim walczyć. Wystarczy się odwrócić plecami. Stoi wielka armia na wprost jednego generała i w jakimś momencie zaczynają się wszyscy rozchodzić. A on może sobie krzyczeć. Jego władza została skończona. A jeszcze musi przyjść moment na to, że przyjdą ludzie, którzy wyegzekwują sprawiedliwość, ponieważ ci ludzie wracają jak sraczka, ponieważ są bezkarni.
Serdeczności, moi drodzy, wycałujcie, wyściskajcie swoje rodziny, wyślijcie piękne wiadomości do nich. Wybaczcie sobie, wybaczcie innym, okazujcie sobie miłość i budujmy nowy świat, wolny od hucpy, od syjonizmu, od lichwy, od zakłamania, od manipulacji, a przede wszystkim strachu. Wiedza to znaczy nie ma strachu. Boimy się, ponieważ nie ma wiedzy. Teraz wiemy. Zadajemy proste pytania, oczekujemy prostych odpowiedzi. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia niebawem. Cześć.